Dobry wieczór. Witamy bardzo, bardzo ciepło na kanale Literaccy.
Literaccy.
E, opowiemy Wam dzisiaj o książkach, które przeczytaliśmy we wrześniu. Małgośka, proszę z grubej rury.
W związku z tym, że miałam wrzesień kryminalno-literacki, jak to mówi Wielki Bóg, to był właśnie wrzesień kryminalny. Pierwszą książką, o której chciałam Wam opowiedzieć, jest Żałobnica Roberta Małeckiego.
Roberta Małeckiego?
A?
No ale tak? To jest autor? Dobrze, ja nie wiem, nie jestem tak zorientowany w tych kryminałach.
Yy, Ja już kiedyś powiedziałam, że mam chyba yy, do nazwiska Małecki mam wielką słabość, przepraszam, po raz <laughs> kolejny. No Danielko, przepraszam Ciebie też. Yy, tak, Robert Małecki napisał Żałobnicę. I o czym jest ten kryminał? Ten kryminał jest o tym, że pewna młoda dziewczyna, mężatka, traci męża wraz ze swoją pasierbicą.
Ale co, ginie, tak? Zostaje zamordowany.
Tak.
Mhm.
On zostaje zamordowany. W... Nie!
Mhm.
Boże, Bożenko, dlaczego tak powiedziałam? To jeszcze to nic, potniemy. Nie zostaje zamordowany, on po prostu zostaje rozjechany na torach. On i jego córka. I tego dowiadujemy się już na samym początku, więc nie jest to spoiler. I cała książka właściwie dotyczy oczywiście śledztwa prowadzonego też przez tą dziewczynę.
Kto prowadził pociąg?
Przez żonę? Kto prowadził <laughs> pociąg? No wiesz co, nie spłaszczaj tego.
Nie, rozumiem. Przepraszam.
Problem polega na tym, że oczywiście ona prowadzi swoje śledztwo, śledztwo też prowadzą detektywi, różni inni postronni, różni inni ludzie zajmują się tym śledztwem. Natomiast tak naprawdę, co jest najciekawsze w tej książce, to to jest to, co ja lubię najbardziej w kryminałach, że absolutnie są takie zwroty akcji, które nie pozwalają nam się nudzić. I właściwie w całym, przez całą książkę zastanawiamy się, co się stało z mężem tej dziewczyny i z jej pasierbicą.
Mhm.
Co więcej, dowiadujemy się to, co ja bardzo lubię. Dowiadujemy się, jaka była ta dziewczyna, jaka była jej relacja z pasierbicą, co się działo w ich małżeństwie. Więc to nie jest tylko taki prosty przekaz, jest jakaś sytuacja, jest rozwiązanie. No nie, właśnie o to chodzi, że to ma takie...
Czyli tych zagadek jest dużo, dużo więcej niż sam fakt.
Tak. Przede wszystkim postaci są zbudowane w tak ciekawy sposób, że chcemy wiedzieć, co tam się wydarzyło i jakie te postaci są rewelacyjne.
Moją pierwszą książkę, którą przeczytałem we wrześniu, była to książka z T B R-u i ja bardzo odpowiedzialnie podszedłem do tego T B R-u i przeczytałem Stephena Kinga Wielki Marsz. Słuchajcie, to jest książka o tym, jak w futurystycznej Ameryce kilka tysięcy osób startuje w pewnego rodzaju konkursie, żeby dostać się do finału. Finałem jest Wielki Marsz, czyli startujemy o godzinie zero i idziemy tyle, ile jesteśmy w stanie iść. Jeżeli po drodze przestajemy mieć siłę, aby kontynuować ten marsz, giniemy. Po lewej i po prawej stronie drogi stoją samochody, w których y, sterczą źli wojskowi i strzelają do tych, którzy iść przestają. Ale wiecie, co jest najciekawsze w tej książce? Bo to nie jest wielka literatura, tylko najciekawsze w tej książce jest to, że Po, na poboczach tych dróg stoi również publiczność, która dopinguje, typu krzyczy, nie wiem, yy, Rafał, idź, idź, trzymamy za ciebie kciuki. Zwycięzcą jest oczywiście tylko jedna osoba, bo pozostałe dziewięćdziesiąt dziewięć po prostu giną. Ja specjalnie sprawdziłem datę napisania tej książki, bo pomyślałem sobie, że to jest...
O Czarnym Lustrze pomyślałeś.
Nie, jeszcze gorzej. Pomyślałem o pewnego rodzaju zjawisku, yy, jakim jest reality show. A w tej książce jest pewnego rodzaju absurd, o którym bohaterowie mówią. Dlaczego ja się zgłosiłem? Dlaczego moje szanse powodzenia na wygraną jest jak jeden do stu, a jednocześnie jestem dumny z tego, że idę w tym wielkim marszu, może zginę. Wartość tej książki polega na tym, że wyprzedza czasy reality show, które oglądamy w telewizji. Podsumowując, to nie jest wielka literatura. Nie ma tutaj jakichś wspaniałych, skomplikowanych postaci. Ale jest coś, co nie pozwala się od tej książki oderwać. Nie wiem, czy polecam, ale warto taką książkę jedną w życiu przeczytać. Może nawet ku przestrodze.
No mi się od razu skojarzyło właśnie z Czarnym Lustrem, z tym serialem na Netflixie. Nie wiem, czy e, oglądaliście. No, Czarne Lustro.
Mhm.
No właśnie w taki sposób pokazane, co się dzieje z ludźmi, jak idą gdzieś krok dalej, jak ta technologia, którą mamy aktualnie, w jaką stronę nas pcha i co się dzieje. Twórcy tego serialu przewidują pewne rzeczy, tak samo jak tutaj, tak?
Tak.
Jak ty powiedziałeś, że jest pewna analogia.
Tak, tak, tylko że y, twórcy tego Czarnego Lustra w bardzo dużym stopniu bazują i przestrzegają na, nas przed używaniem takich social media właśnie, przed złym traktowaniem social media, gdzie wszystko już tam w ich czasach polega na lajkowaniu, na byciu pewnego rodzaju, w cudzysłowie, bardzo mocnym cudzysłowie, popularnym.
Tak.
Social mediów.
Social me- mediów?
Social, po, powtórz, social mediów.
Social mediów.
Jeżeli odmieniasz, to e, tą informację e, znalazłem w social mediach.
Social media. Słuchajcie, kolejnym kryminałem, który przeczytałam we wrześniu, to jest piąta część Cienie Chmielarza.
Małgośka, a może ty się przygotowujesz, przygotowujesz do jakiegoś właśnie zdarzenia, wydarzenia i zbierasz literaturę.
<laughs> Doświadczenie!
Tak, w literaturze.
<laughs> Mój drogi, jeszcze nie. Jeżeli już miałabym zbierać doświadczenie, to raczej w pisaniu kryminałów. Aczkolwiek dla mnie największą wartością, jeżeli chodzi o kryminały, poza oczywiście świetnie wykreowanymi postaciami, jest fantastyczny pomysł. I teraz chciałam nawiązać do tego pomysłu, który właściwie przez pięć tomów, bo to jest ostatni tom Wojciecha Chmielarza o komisarzu Mortce, to jest ostatnia część.
Mhm.
I chciałam powiedzieć, że jest fantastyczna postać głównego bohatera, czyli komisarza Mortkę. Ma do pomocy swoją aspirantkę Suchą, która też ma świetną postać, świetnie jest wykreowana, fantastycznie napisana. No Chmielarz używa w swoich kryminałach wszystkiego tego, co mnie najbardziej w tych kryminałach wciąga i intryguje. Czyli są świetne, bardzo mocne postaci, jest fajna fabuła, jest napisane w taki sposób, że wciąga od pierwszej do ostatniej strony. Nie jesteście w stanie przewidzieć, zapewniam, mój drogi, i was wszystkich, nie jesteście w stanie przewidzieć, co się dzieje w którym momencie tej książki i kto jest tym złym, a kto jest tym dobrym, bo to zawsze pozostaje gdzieś z tyłu głowy się człowiek zastanawia, ale tego nie wie. Ja go będę bardzo polecać, ponieważ jeżeli chodzi o polskiego aktualnego pisarza krymina, kryminałów, tak mogę powiedzieć, no jest on na pewno w moim w top dziesięć, w top pięć nawet może.
A ja czytałem kiedyś kryminały Marka Krajewskiego, takiego pisarza z Wrocławia i, i to był, to był chyba jedyny kryminał, albo też jedyny autor kryminałów, którego przeczytałem wszystkie książki i wciągnęły mnie rzeczywiście bardzo.
Właśnie, muszę wrócić.
Ale przyszedł mi do głowy pomysł.
No.
Słuchajcie, a co wy na to, gdybyśmy na przykład wybrali jakąś książkę, pod warunkiem, że jesteśmy uczciwi i nie czytali, ani my nie czytaliśmy tej książki, ani wy, czytamy trzy czwarte książki i strzelamy rozwiązanie kryminału.
Ulala.
Tak mi przyszło do głowy. I zobaczymy, kto tu jest najlepszym detektywem.
To jesteś kreatywny. <laughs>
Czy ten Mordka, czy my.
Ale to musielibyśmy zrobić gdzieś na Instagramie chyba.
Możemy zrobić. No to piszcie w komentarzach, co wam...
Jak możemy to rozwiązać może właśnie?
Tak.
Może macie jakiś pomysł, jak, w jaki sposób możemy zrobić taką interaktywną zabawę?
Sama w sobie to jest zagadka, nie?
No.
No dobra, chcesz coś o Mordce jeszcze?
Nie, nie chcę o Mordce. Bardzo polecam, jeżeli jesteście fanami kryminałów. Serdecznie polecam Wojciecha Chmielarza. Fenomenalny.
Kolejna książka to książka Zbyszka Piotrowicza i mówię tutaj specjalnie Zbyszka Piotrowicza, Moje pagóry. Zbyszek Piotrowicz to taka postać, który założył y, Festiwal Filmów Górskich w Lądku, wspinał się, chodził, zwiedził te góry w Polsce, w Himalajach, w Alpach, na Kaukazie. Był wszędzie. Książka jest napisana bez tego heroizmu, bez tego bohaterstwa, bez tego pewnego narcyzmu, które czasem w tych książkach górskich przewija się bardzo często. Opisuje wędrówki po Karkonoszach, spanie w chatkach, które już niestety nie istnieją. Mi ta książka jest bardzo bliska, bo ja te kamyczki i te ścieżki w tych naszych kieszonkowych Karkonoszach znam doskonale. Znam też autora tej książki, jest mi bardzo miło i to było ogromnie fajne spotkanie podczas ostatniego festiwalu w Lądku. Bardzo Wam polecam, jeżeli ktoś rozpoczyna dopiero przygodę z literaturą górską, to książka Moje pagóry Zbyszka Piotrowicza jest idealna.
Ej, a taka dygresja, zobaczcie, jak się nauczył literacki, nie? Że jak wkleję tam ten mm, książeczkę, to trzeba się odsunąć, pokazać paluszkiem. <laughs>
Słuchaj, ja całe życie się uczę, patrzę, jak to robią dziewczyny nasze.
Będziemy influencerami. I wyjaśnię tylko to pojęcie. Słuchajcie, pojęcie influencer, bo pytacie wielokrotnie u dziewczynkach na kanale, nie influencer, tylko influencer. I zwracacie uwagę. Więc wyjaśnię to, my o tym doskonale wiemy.
My o tym wiemy.
To jest tak, bo to jest pojęcie, które ja sobie wymyśliłam, trochę prześmiewczo na tych wszystkich influencerów, właśnie dlatego, że tacy z nas influencerzy.
Ale nam się bardziej podoba influencer.
Mhm. To co, bierzemy teraz? No dobra.
Znowu nazwisko Małecki się pojawi.
Po jednym.
Słuchajcie, nie wiem, czy...
Co to za
<laughs>
Są, są jeszcze cemplembryci, pamiętajcie.
szpieg?
Są ce,
Jak?
Temflembryci. A kto to ukuł?
cemplembryci.
To...
No kiedyś było na zaksiążkowanych, są cemplembryci.
No dobra, no to my na razie próbujemy być tylko i wyłącznie influencerami.
To chyba wy. Ja cały czas jednak pozostaję przy swoim zawodzie.
Słuchajcie, kolejną książką, którą, o której chciałam opowiedzieć, jest Małecki i sławetny Horyzont.
Horyzont.
Ale chciałam powiedzieć, czy ktoś pamięta Mańka?
I Maniek. Maniek!
<laughs> Błagam cię. Każdy, kto obserwuje mnie na Instagramie, tudzież nas na Instagramie i dziewczyny i tak dalej, wszyscy wiecie, że to nazwisko i ten twórca jest po prostu dla nas kimś zupełnie wyjątkowym. Ta książka, którą też, o której wspominałam wcześniej, że jestem w trakcie jej czytania, we wrześniu ją przeczytałam. No, nie zmienia to mojego absolutnie zdania o tej książce. Świetne postacie, świetna fabuła, przyjemnie napisane, o rzeczach niezwykle mądrych, niezwykle prosto. W tej książce my, tacy zwykli ludzie, jesteśmy tacy maluczcy i możemy się naprawdę przez chwilę zastanowić nad swoimi problemami, nad swoim życiem. A on pokazuje, że zawsze jest wyjście z sytuacji, zawsze jest gdzieś droga, którą możemy obrać inna, możemy się zmienić i możemy pomagać ludziom. Nie wiem, czy zrozumieliście, co chciałam powiedzieć.
Mm, mam też takie nieodparte wrażenie, że w tych książkach Małeckiego on tak pięknie prowadzi te swoje postaci, że daje przekonanie nam właśnie, tak jak ty powiedziałeś, czytelnikom, czy też y, zwykłym ludziom, że zwykły człowiek jest też bohaterem. Nie tylko opowieści, ale bohaterem tego swojego, tak.
Tak, swojego, tak naprawdę swojego życia.
I on tak daje mm, takie poczucie, mimo że...
Że każdy z nas jest wyjątkowy.
Ale bardzo przewrotnie, bo on jakby bardzo dużo ma postaci, które, które, które walczą ze swoją taką bezradnością, przeciętnością, ale jednocześnie gdzieś kierując je na te różne tory tych historii, pokazuje, że one są bardzo wartościowe, te postacie.
To prawda.
To tak jakbyśmy mieli ciągle rozglądać się dookoła, bo ta pani, która idzie z tymi siateczkami, też ma swoją ogromną tajemnicę i swoje historie.
Wiesz co, ja jeszcze bym się zatrzymała tylko i spuentowałabym to w ten sposób. Małecki pokazuje, że każdy z nas ma swoją historię. Że bardzo łatwo jest nam oceniać z perspektywy historię czyjegoś życia, ale nikt z nas, nie będąc w przysłowiowych butach tego drugiego człowieka, nie ma bladego pojęcia o tym, co on tak naprawdę przechodzi.
Mhm. Mhm.
I to jest puenta. I Małeckiemu za to chwała, bo po prostu pokazuje to świetnie.
No to ja Wam opowiem tym razem o najnowszej książce Jakuba Małeckiego, czyli Saturnin.
Którą mieliśmy okazję przeczytać dzięki wydawnictwu S Q N, które nam wysłało tę książeczkę.
Tak, za które bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Małgosia nawet zmusiła wydawnictwo do tego, aby pan Jakub podpisał książkę.
Ale spotkam się z panem Jakubem Małeckim i będę chciała taki mieć w świecie rysuneczek, bo pan Jakub robi takie rysuneczki.
Aha, to tego nie wiem. Zobaczymy, czy się z nim spotkasz jeszcze.
W każdym bądź razie jest to najnowsza książka mm, Małeckiego. Opisuje ona historię oczywiście pewnej rodziny. Pretekstem do opowiedzenia tej historii jest właśnie Saturnin zdrobniale Satek, który dostaje telefon od mamy, że dziadek zaginął. Wraca do domu rodzinnego i wraz z mamą zaczynają dziadka szukać. I powiem niestety wam, że ta książka mi się nie spodobała, tak jak spodobało... Ziewasz?
Ja otworzyłam buzię, ale nie chciałam robić tego na wizji.
Aha. Tak jak Rdza, tak jak Joseph, tak jak właśnie Horyzont. Saturnina Małecki już napisał. Yy, troszeczkę pod innym tytułem.
Pod innym tytułem.
Nie znaczy, że to jest zła książka. Broń Boże, tak tego nie traktujcie. Natomiast tak jak Joseph był pewnego rodzaju odkryciem, bowiem ta historia toczyła się zupełnie poza innymi schematami yy, pisanymi przez Małeckiego, to ta, ta książka troszeczkę do tych schematów wraca. A ja już myślałem, że właśnie znowu zatopię się w pewnej opowieści, w pewnej historii. Ona będzie niezwykle oryginalna, co nie znaczy, że tak nie jest, ale mnie do końca nie usatysfakcjonowała.
Ulala. Słuchajcie, książką, którą przeczytałam w audiobooku również we wrześniu, tym kryminalnym wrześniu, jest Klaudia Muniak i jej psychopata. Hmm, chciałabym powiedzieć coś dobrego, ale nie mogę. <laughs> Słuchajcie, narracja prowadzona jest przez główną bohaterkę i tak naprawdę wydawała się fabuła całkiem ciekawa. Dziewczyna po jakimś balu, jakiejś dużej gali budzi się po prostu na ławce i okazuje się, że nie pamięta ostatnich chyba czterdziestu ośmiu godzin. No i wszystko wydaje się fajne.
Ja mam gotowe wytłumaczenie.
No.
Po prostu została troszeczkę zabalowała.
Zabalowała. <laughs> No nie, no nie na czterdzieści osiem godzin, żeby nie pamiętać jeszcze nic z tego. W każdym razie mi się wydawało, że to jest fajny, intrygujący pomysł. No i oczywiście tak. O co chodzi w tej książce? Musimy się dowiedzieć, co się wydarzyło z tą dziewczyną. Dowiadujemy się w międzyczasie tak zwanym, z kim ona jest związana. Ona jest związana z policjantem. W międzyczasie znowu tak zwanym dochodzi do morderstw. Rzecz dzieje się w Krakowie, więc w Krakowie i w okolicach dochodzi do morderstw młodych kobiet. Już nie będę mówiła, co, co, o co dokładnie chodziło w tych morderstwach, bo nie będę Was też naprowadzać. Oczywiście jej partner rozwiązuje to za, tą zagadkę. Też dalej wszystko się jeszcze spina. W pewnym momencie, słuchajcie, no usilnie staramy się domyślić, być może zastanawiamy się, kto jest tym mordercą, jak to w książce. Są nam podsuwane różne rozwiązania. No staram się coś powiedzieć, żeby nie powiedzieć, a jednak <laughs> powiedzieć.
Słuchajcie, logika kobiet. Ja się zastanawiam, w jaki sposób kobiety piszą kryminały.
Hmm.
Mam nadzieję, że nie w ten sposób, w jaki Małgośka o nich opowiada.
<laughs> Opowiada? No dobra, no bo bardzo chciałabym powiedzieć, o co chodzi, ale nie mogę. Nie polecam tej książki. Po pierwsze, bardzo mi przeszkadzała ta narracja, która była prowadzona z perspektywy tej dziewczyny, która zaginęła. Po drugie, rozwiązanie tej książki jest najbardziej rozczarowującym ostatnimi czasy mnie rozwiązaniem.
Piękna książka, bardzo polecam ją wszystkim melomanom. To dostaliśmy od wydawnictwa poznańskiego, za co bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy, czyli biografia Hectora Berlioza, wielkiego kompozytora romantycznego, francuskiego kompozytora romantycznego. To jest wydawnictwo złożone z dwóch tomów. Każde, każda z książek ma płytę C D. W tej książce jest Symfonia Fantastyczna. Pierwsze czterdzieści, czterdzieści chyba dwa lata życia Hectora Berlioza, a więc bieda, a więc walka, a więc nauka i na koniec tej części wielkie wykonanie rekwiem, które pozwoliło Berliozowi w końcu odetchnąć finansowo i ta jego muzyka staje się coraz bardziej popularna. Dla melomanów ja czytałem to z wielką radością i estymą.
Moim odkryciem tego roku jest książka Gdzie raki śpiewają Delii Owens. Absolutnie świetna książka. Pokrótce powiem Wam o fabule. Otóż książka dotyczy, opowiada o małej dziewczynce, która żyje w bardzo dużej biedzie ze swoim rodzeństwem, z ojcem, który nie może sobie poradzić, ponieważ podczas wojny miał wypadek i nie mógł dalej służyć. Matka, która próbowała pochodzić z bogatego domu, a jednocześnie została wyrzucona na bagna, ponieważ akcja tej książki dzieje się na, w Stanach Zjednoczonych, gdzieś tam w okolicy właśnie bagien.
Mhm.
Matka, która była z bogatego domu, a którą właśnie ten ojciec, obiecując, obiecując wszystko co najlepsze, postanowił z powrotem, no postanowił zabrać właśnie na te bagna i tam zrobić, stworzyć z nią rodzinę. Dziewczynka ma kilkoro braci, natomiast wszyscy po kolei ją opuszczają. I pewnego razu, tak zaczyna się fabuła tej książki, ona się budzi i widzi rano mamę, która idzie z walizką, chyba niebieską walizką idzie, wychodzi z domu. No i niestety nie wraca już. I tak zaczyna się ta książka. Książka tak naprawdę jest pretekstem do tego, według mnie, żeby pokazać, że w każdym momencie życia mamy wpływ na to, kim jesteśmy, jacy jesteśmy, jakie decyzje podejmujemy. Pokazane jest bardzo pięknie wykluczenie społeczne. Dziewczynka nie chodziła do szkoły. Pokazana jest bieda. Pokazane są trudności będące w tej rodzinie, znajdujące się w tej rodzinie. A jednocześnie w tych okropnych rzeczach, w tych okropnych sytuacjach, w tej okropnej historii, która dotyczy tej, tej dziewczynki, my z nią dorastamy, z tą dziewczyną, Pokazuje się nam przecudną przyrodę, wspaniałe bagna, które nam się kojarzą z czymś, no pewnie normalnym ludziom nie kojarzą się z niczym miłym, tylko właśnie z jakimiś takimi y, ciężkimi, smutnymi, ciemnymi rzeczami. Natomiast tutaj te bagna tych Stanów Zjednoczonych są fantastyczne. Pokazują nam przepiękną przyrodę, pokazują nam przepiękne ptactwo, roślinność, pokazują nam, jak ta dziewczyna dorasta, w jaki sposób ona sobie radzi z codziennością i jak ludzie, których spotyka, jaki mają na nią ogromny wpływ. Gdzieś po drodze zdarza się morderstwo. I my dowiadujemy się, próbujemy rozwiązać zagadkę tego morderstwa i na końcu oczywiście się dowiadujemy. Jest to napisana genialnym językiem książka. Czujemy dokładnie, jakbyśmy byli na bagnach, jakbyśmy mieszkali z tą dziewczynką, jakbyśmy z nią dorastali, jakbyśmy zbierali z nią muszle i wąchali każdy kamyk i każdy znaleziony liść na ziemi. Polecam Wam z całego serca, jeśli macie ochotę zatopić się w, no totalnie wsiąknąć w zupełnie inny świat,
Ostatnią książką, jaką przeczytałem, przeczytałem we wrześniu, to reportaż pani Niny Olszewskiej Pudło, czyli opowieści z polskich więzień.
o którym właśnie internauci zdecydowali, bo zapytaliśmy, czy Daniel ma czytać Pudło, czy jakiś drugi reportaż, który się nazywał wtedy
Nie pamiętam, jak się nazywał, ale poświęcony był chyba Jordanii albo Omanowi. Tak, to jest, słuchajcie, bardzo rzetelny zapis rozmów z więźniami, to z różnego rodzaju, z polskich, z polskich więzień, jak również trochę danych, o których my nie mamy pojęcia, czyli ile kosztuje utrzymanie jednego więźnia, w jaki sposób wygląda ich dzień od momentu pobudki do momentu tej przysłowiowej ciszy nocnej, kto to jest git, kto to jest frajer, git.
Git?
Ale też jest to historia ludzi, którzy wiele razy upadali, jednak się podnosili, niektórym się udało wyjść, niektórym udało się nie wracać do tego więzienia z powrotem, natomiast rzeczywiście są osoby, które życie w więzieniu potraktowały jako pewien sposób w ogóle na życie i z tego więzienia po prostu nigdy nie wychodzą. Dużo jest informacji, dużo statystyk, dużo y, przeprowadzonych wywiadów i to nie tylko z mężczyznami, tylko też z kobietami i też z osobami, które odbywają karę za różne przestępstwa. Bardzo ciekawa lektura, ja ją przeczytałem bardzo szybko. Myślę, że też warto wiedzieć o takich sytuacji po to, żeby do tego więzienia nigdy nie trafić.
Słuchajcie, musiałabym coś wyprostować teraz.
No.
W momencie, w którym mówiłeś, przyszło mi do głowy, że nagraliśmy koniec filmu, a zmywarka nam ciągle zmywa i Zuzia zawsze pilnowała tego, żebyśmy Wyłączyli zmywarkę, zaczynając nagrywać. Nie zrobiliśmy tego.
I zobaczymy, czy to będzie miało jakiekolwiek znaczenie, czy będziecie tą zmywarkę słyszeć.
Słyszeć.
W każdym razie, to są nasze wszystkie książki przeczytane we wrześniu. Bardzo fajne. Polecamy Wam je. Na...
Jedne mniej, drugie bardziej.
Tak.
Słuchajcie, książki, większość książek, o których opowiadaliśmy, jest w takiej księgarni internetowej, do którego link Wam damy w opisie. Więc jeżeli mielibyście ochotę znaleźć na przykład, gdzie raki śpiewają, błagam Was, zróbcie to naprawdę, zróbcie to dla mnie.
Albo Saturnina.
Przeczytajcie te książki dla mnie, przynajmniej te dwie. To zapraszamy Was serdecznie, bo właśnie tam możecie je znaleźć. I to jest link afiliacyjny, dzięki któremu wspieracie nas także jako twórców i mamy, Wy za tą transakcję nie płacicie więcej, natomiast my z tej transakcji mamy Waszej pięć procent.
To cóż.
Trzymajcie się ciepło.
Zdrowo.
Cześć!
Cześć!